Do nowych odcinków Ninjago pozostało jeszcze trochę czasu, więc trzeba sobie go jakoś wypełnić i idealnie nada się do tego książka W poszukiwaniu utraconych mocy. Opowiada ona kanoniczne historie, które dzieją się po finale szesnastego sezonu i według mnie każdy fan musi je znać. Zapraszam na recenzję i konkurs. Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Ninjago w poszukiwaniu utraconych mocy to nowa książka od wydawnictwa Amit, która do sklepów zawitała w drugiej połowie kwietnia. Jej cena waha się w okolicach trzydziestu złotych, tak więc jest naprawdę nieźle, tym bardziej, że składa się ze stu dziewięćdziesięciu dwóch stron, a jedną z jej autorek jest Tracey West, która napisała wszystkie części Spinjitzu Brothers, tak więc nie musimy obawiać się o jakość tych historii. Książka składa się z czterech części i każda z nich jest poświęcona innemu ninja. Mamy opowiadanie na temat Zane'a, Jaya, Kaja i Cole'a. No i tak jak sama nazwa wskazuje, książka ta wyjaśnia nam, jak po finale szesnastego sezonu, w którym ninja utracili moce, z powrotem je odzyskują. Z powrotem wracają do swoich żywiołów. No i nie będę nikogo oszukiwał, wszystkie te kulminacyjne sceny, gdzie bohaterowie w końcu odzyskują moce, nie są zbyt zaskakujące. Tak naprawdę każda z nich jest zrobiona na tym samym schemacie, czyli nasz ninja jest smutny, ale ma gdzieś tam jakąś motywację do walki i nagle w pewnym momencie, żeby obronić bliskich, no to wracają do niego moce. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się czegoś bardziej kreatywnego, ale moi drodzy, wbrew pozorom nie to jest najważniejsze. Najważniejsza według mnie i najbardziej wciągająca jest droga do osiągnięcia tego celu, jakim jest oczywiście odzyskanie mocy. Sam moment pojawienia się żywiołów z powrotem w rękach bohaterów jest, bo musi być, ale naprawdę, jeśli zabierzecie się za tą książkę, to sami się przekonacie, że tutaj podróż, że tutaj ta droga, którą przebywają ninja, jest napisana w tak genialnym stylu, że czyta się to bardzo dobrze. I zdecydowanie największą zaletą tej książki jest to, że autorzy podeszli do każdego ninja indywidualnie. Zbadali jego historię, zbadali jego rodzinę, relacje, wcześniejsze doświadczenia i na podstawie tego wszystkiego stworzyli nowe, pasujące do poszczególnych postaci historie. Świetna sprawa. To, co jeszcze bardzo mi się podobało, to powrót wielu starych bohaterów, takich jak Lily, doktor Julien, Lodowy Cesarz, Unagami czy Ogniokieł. Jest ich serio masa, więc za to naprawdę duży plusik. Tak więc podsumowując, ta książka to naprawdę złoto i chyba mogę pokusić się o takie stwierdzenie, że jest lepsza niż Spinjitzu Brothers, choć to zupełnie odmienne kategorie. Jeśli jeszcze nie macie swojego egzemplarza, to znajdziecie go w Empiku, link w opisie. Albo możecie też wziąć udział teraz w konkursie, bo dzięki uprzejmości wydawnictwa Amit mam aż trzy książki, które trafią w ręce trzech osób. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu, która postać z Ninjago i dlaczego akurat ona powinna dostać swoją własną książkę, tak aby jej historia została nieco bardziej rozbudowana. Dla przykładu, ja chciałbym zobaczyć książkę o pierwszym mistrzu Spinjitzu, o tym, jak stworzył krainę Ninjago i jak walczył z mrocznym władcą, bo nigdy nie poznaliśmy żadnych szczegółów z tego okresu. Wyniki konkursu pojawią się w najbliższą niedzielę siódmego maja i będzie można sprawdzić je tutaj w przypiętym komentarzu pod filmem.
A teraz, moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Zapraszam także na mojego Instagrama, Facebooka i TikToka. Trzymajcie się, do zobaczenia.